Oho, nagość, nagość.
Z każdym... O, nagość, z każdym streamem...
Sorry Twitch, we are not showing the nipples.
Nie, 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 ja zakrywam, ja zakrywam.
There are no nipples on the stream.
Przypadkiem.
Okej. Jeszcze...
Tylko przez przypadek.
Teraz tak.
I teraz powinieneś jeszcze...
Naprawić wam coś czy nie?
Wiesz...
Karol the Informatic Boy came here to help us.
Tak,
Tak.
potrzebujemy.
To muszę założyć jakąś bluzę, żeby nie być
To
O, może...
bez.
musisz założyć bluzę koniecznie miętową.
Dawaj, to jest XL-ka moja, zakładaj, zakładaj.
O.
Ale dobrze, to jest stary, to jest to, co dziewczyny takie, wiesz, twitchowe robią, że one tak niby coś tutaj... O!
Ale coś pokażą, przy okazji.
O! O! O!
O kurczę, oj, oj, tu mi spadło.
O nie! Teraz czat będzie pisał, że pokazałam pupę. Czat, nie piszcie! W ogóle, nawet nie donatujcie.
To niechcący było.
Dobra, no.
O.
Karol, puść nam muzykę, bo odłączyliśmy mikrofon i już muzyka nie leci.
Nie, jak były słuchawki podłączone, to był przegłos. Bo zostawił słuchawki nam tutaj podłączone i zapomnieliśmy.
No i jaki jest problem?
Gołębie to są latające szczury, change my mind.
Ale to latające szczury, że gołębie są latające szczury, to już to słyszałem z 10 lat temu, albo nawet więcej.
Tak.
Ktoś mi powiedział takiego właśnie mema, że gołąb to taki szczur, tylko ze skrzydłami.
Tak? Ale to nie jest mem, zrozumcie, to jest prawda. To jest prawda. Gołąb sra. Gołąb je wszystko, co napotka na swojej drodze.
Przenosi choroby.
Choroby, piwko X0, dzięki.
Dzięki za suba.
Przenosi choroby, tak. Jest bezużyteczny.
<laughs> Jest bezużyteczny.
Sraci na... Nie no, akurat właśnie, a propos bezużyteczności, bo na pewno gołąb je jakieś robaki, które coś tam, coś tam, bo to wiesz jak to działa w tym obiegu, że...
A nie... Ale nie komarów. A nam zależy, żeby jadł komary.
A teraz słuchaj, a propos użyteczności, czacior, jedna rzecz, dzięki której komary coś dają. Zawsze jest coś takiego, że załóżmy pająk, nie lubisz pająków, boisz się go, ale jego superlatywy... Nie, w superlatywach się mówi o kimś, nieważne. Lubię starać się używać trudnych słów, których nie umiem, nie?
Jak używasz trudnych słów i starasz się jakoś powiedzieć tak, żeby one brzmiały, jakbyś wiedział, o co chodzi, to wtedy ludzie myślą, że o, ten to jest jednak inteligentny.
No, ale właśnie na przykład teraz użyłem całkowicie źle, ale wiesz, o co chodzi. Starasz się znaleźć jakieś plusy czegoś. To pająk, załóżmy, jest brudny, brzydki, gruby, tak by powiedziało większość osób, ale łapie ci muchy, komary.
Ale... Tak, łapie. Łapie, zabija, gdzieś tam stara się nam pomagać.
A co robią komary? Co robią komary? Czacior, może wy wiecie, jeżeli na czacie przez...
Co pożytecznego robią komary oprócz przenoszenia chorób i denerwowania ludzi?
Ej, ja ostatnio czytałem dużo o komarach z nudów, bo lubię znać ciekawostki.
Ja nie mam kostki prawej.
O!
Dzięki za cheersy.
I wiem, że komary zabijają najwięcej ludzi na ziemi, jeśli chodzi o wszystkie zwierzęta, ale to nie tak, że wiesz, że tam na przykład o 30% więcej, tylko tak, chłopie, o 12 tysięcy procent więcej.
No bo w Afryce komary są większe i przenoszą jakieś szalone malarie.
Komary przenoszą najgroźniejsze właśnie jakieś różne, nie tylko malaria, ale różne
No wszystko, co jest
No one
choroby.
chłopie, ale wszystko!
krew z człowieka na człowieka oni przenoszą wtedy.
No stary, to jest wszystko, to są jakieś... Właśnie nie wiem, czy ja ostatnio, po tym jak dostałem tego takiego mini bana, to już się boję cokolwiek mówić. Mogę mówić jakieś nazwy chorób, czy to nie będą?
Ale są też komary, Znaczy większość komarów nie przenosi, nie? Tam przenosi tylko kilkanaście gatunków, nie?
Dzięki za cheersa.
Pewnie gdzieś w Azji czy coś takiego.
Dzięki, dzięki, pozdro.
Dziabnie cię, chłopie, bierze tą krew, idzie na kogoś innego i tym samym dzióbkiem, co wchodził w jedną dziurkę w skórze, wchodzi w drugą dziurkę w skórze. Dlatego komary, zapamiętajcie, zabezpieczajcie się, jak gryziecie.
No, ja powiem tak, tutaj mam fajną kostkę. Tutaj, patrz, popatrz Kuba, popatrz Kuba. Czat, nie wiem, czy czat to będzie widział.
Ej, rzeczywiście.
Najwyżej, ale nie, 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 to widzisz to i mówisz, troszkę jestem pogryziony, friz nawet Frizowi się dostało nawet.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
I tu mam takie duże. No, ale uwaga, patrz na tą kostkę, mówisz, nie no git, obniżyć i uwaga.
O, tu jest duży 8. Ej, ale my, tromba, ja w ogóle jestem zadowolony. Przerzuciłem swoje bycie głośnym troszeczkę na trąbę, zaraziłem cię tym, spodobało ci się to.
Ale ja się zawsze głośno śmiałem.
Właśnie, śmiech trąby jest najfajniejszym śmiechem w ekipie, to jest potwierdzone info. Ja zawsze chciałem się tak śmiać.
I uwaga, potwierdzone jest też info, że da się nauczyć klaskać tak głośno jak Patecki. Jeszcze nie mam tyle doświadczenia co on, ostatnio z nim o tym rozmawiałem, że ja klaszczę, ja mam doświadczenie, półroczne doświadczenie.
Ale to bardzo dobrze nie, bardzo dobrze klaszcze.
Półroczne doświadczenie to jest.
Ale powiedz mi, co jest ważne w tym głośnym klaskaniu, że to
Nie boli. Nie boli, nie męczy.
nie męczy też, że
Można klaskać 5 minut cały czas i w ogóle nie męczy.
często ludzie na początku, oni wiesz, starają się z całej siły. To nie chodzi o to, to jest to praktyka. Dobra. Ej, bo wyjdą wszyscy z tego.
Dobra, dobra, uwaga, rip słuchawki wszyscy. Pokazałem ci jedną kostkę. Teraz muszę pokazać ci drugą.
Mhm. Właśnie, pokaż kostkę.
Ta jest troszkę...
Nie.
Tu mi ropa leci. Myślę, że w tą kostkę ugryzą mnie...
Nie. Ej, tutaj tromba nie ma kostki, widzicie to?
Nie mam kostki, tu. Tutaj nie ma kostki, jak sobie zobaczycie.
Ale w ogóle mi się wydaje, że to jest jakiś obrzęk, stary, że...
No bo zostałem ugryziony przez jakieś, nie wiem, stawiam, że z 15 komarów mnie ugryzło w jedno miejsce.
Tak?
Po prostu, tak, po prostu.
Ale to jest w ogóle niesamowite, że trąbę cały czas gryzą komary. Mnie?
Wczoraj jedliśmy wczoraj kolację i po prostu ja już byłem tak, że siedziałem w kapturze, jadłem i jak już wszyscy zjedli, to po prostu sobie odszedłem. I ostatnie 10 minut siedziałem sobie na jakimś bujanym koniu daleko od was.
Ale
Dzięki za suba, Rainbow CSGO.
ja nie wiem, jak to jest możliwe, bo tam się mówi, że niby krew słodka.
Ja ponoć mam krew słodką, tak samo moja mama strasznie jedzą komary. I całe życie to słyszałem, od mojej mamy to słyszałem głównie. I no i okazało się, że w sumie chyba to jest prawda. A nawet jak nieprawda, ile siedzi w łapie?
Ej, dobra.
30, 30, 38 i pół mam coś takiego, no.
Tak? To u mnie będzie mniej, ja mam mniej, ja mam mniej. Ktoś się pyta, kiedy kupuję nową furę. Nie kupuję nowej fury, proszę państwa, bo nie chcę, bo mi się podoba.
Kia Picanto jest przebojowa.
A tak naprawdę nie no, nie stać. Wiesz, to jest zawsze takie coś jak... Nie no, nie, nieważne.
Czemu sobie, byku, czemu sobie nie wymienisz samochodu?
Nie no, nie chce mi się, wiesz co chodzi. Fajnie mi się jeździ nim, jest kozacki, mały w mieście.
Dopiero, a poza tym jeszcze jest dopiero młody, ma dopiero 5 lat. Wiesz, nie opłaca mi się jeszcze zmieniać samochodu. Może za 2-3 lata pomyślę coś.
Coś ty. Fajny jest. Jeżeli...
Ale będziemy grali w LoLa troszkę tak niekonwencjonalnie.
Właśnie.
Ponieważ nie będzie to zwykła gierka w LoLa, w której będziemy siedzieć i ktoś po prostu będzie czekał. Będziemy się wymieniać po śmierci, czy ustalamy jeszcze jakąś zasadę?
Po śmierci. Po śmierci albo może czas minutowy będzie... Po śmierci albo recall?
Co 3 minuty?
Nie, po śmierci.
Chciałem wam pokazać te etui, które będą stacjonarnie dostępne
A ja miałem, też mam
Ale
na ekipa nosi,
tutaj.
pokaż, pokaż, pokaż.
ale właśnie to chciałem wam pokazać, że nie, że to cały czas tutaj sobie
Fruwa.
Zmienia kolory.
zmienia kolor z tego jasnego, bo to jest taki proszek, który się przesuwa i co najważniejsze i najciekawsze,
Troszkę jak kameleon.
<laughs> Trąbie ten proszek
patrzcie to.
Mi się ścięło.
Naświetlam go, przykładam go teraz do lampy.
No nie no, mi już spadło. Większość mi spadło. No.
Za jasno jeszcze.
Co? Świeci w ciemnościach?
Oczywiście, że tak.
Serio?
O kurde, świeci w ciemnościach!
Nie no, widać trochę, nie no, widać trochę.
Nie no, ale tak szczerze, oni tego nie zobaczą, ale
Ja już, nie no, widać trochę, że jest taki, wiesz.
No, ale
Widać, tego nie zobaczę.
rzeczywiście świeci.
świeci i to przepotężnie świeci, nie?
Trzeba bardziej naświetlić.
Ten proszek, który tu się przesypuje, on świeci w ciemnościach. Patrzcie, jak on zarobi się przesypuje. No niesamowite są te etui. A aż mi jest szkoda zmienić, bo ja cały czas miałem to. To też jest na ekipatonosi.pl i też jest kozackie, ale mi jest trochę smutno, bo oba są kozackie.
Ej, też miałem to i zmieniłem dzisiaj. Dzisiaj to zmieniłem.
Chciałbym mieć dwa naraz. Musimy zrobić pół na pół.
Nie, musimy kupić dwa telefony, musimy sobie kupić drugi.
Obudowy, mimo że są piękne i mają taki fajny proszek, który się przesypuje, są też bardzo chroniące.
Takie coś, taki proszek, jak nad morzem było coś takiego, że ten, o Boże, źle to wyszło, bo powiedziałem taki proszek i się tak podrapałem po nosie, ale
Taki proszek, o, nad morzem tutaj, żeby wyszło, o, o, mi już się odbugowało, już działa.
taki proszek jak nad morzem się kupowało kiedyś i ten.
I fajnie, przechodzi taki z niebieskiego na zielony i przez to jeszcze się robi taki żółtawy trochę.
Wrzuciłem na czat, ale właśnie dostałem info potwierdzenie, że nasz autobus właśnie wypłynął.
Nasz autobus?
Ze Stanów?
No, w tym momencie.
Czacior, autobus...
Autobus płynie.
Powinniśmy hymn Ameryki teraz puścić.
Ale...
On pasuje do takich wydarzeń.
Autobus ten żółty, school bus, dobrze wiecie, jeżeli oglądacie, jeżeli nie oglądacie, to też dobrze wiecie, bo każdy widział ten autobus ze Stanów, właśnie na nas płynie. A później my będziemy...
W nim pływać, albo raczej jeździć. Będzie fajnie, na pewno.
O Boże.
Ja nie mogę się doczekać.
Dobra, tromba, my już musimy skoncentrować się, bo to też jest takie coś, że...
Tak.
Okej, może być Garen.
A bo to jest, to wiesz, to jest ranked. Tutaj już piszą, wiesz.
Tak.
Tutaj oni już robią taktyki.
A dobra, dobra, dobra.
My nie wiemy, co za liga jest. Kliknij topa, kliknij topa, bo tu będą same postacie jakieś topa.
Powiedz mi. Garen.
Może nie Garen, bo
Ale ja potrafię, no coś ciekawszego możemy wziąć.
coś ciekawszego.
No wybierz, powiedz słowo, ja potrafiłbym Malphite'em, potrafiłbym Renektonem, potrafiłbym Ornem, potrafiłbym właśnie Garenkiem.
A może Ilaoli?
Nigdy nie grałem Illaoli, ale możemy zagrać. O kurwa! Jest! Dobra.
Zdążyłem, aż kliknąłem w ekran.
<laughs> Żeby szybciej poszło.
<laughs> Dobra. <laughs> Jakie mam runy wziąć? Przecież ja nie wiem, jakie runy się robi w Lidze Legend.
Ile mamy czasu? Szybko!
Dobra.
Nie.
O, widzisz?
Lekkie lagi, lekkie lagi.
Tak jakby wyłączył jedną kartę graficzną.
Co my mamy? 40 FPS-ów na komputerze za 20 tysięcy złotych?
Git, ja zawsze gram na tylu FPS-ach, także ja jestem przyzwyczajony. Stary, szybko, bierz coś i ucz mnie skilli. Jak tu się, co nim się robi?
Czekaj, dobra. <laughs> Daj mi.
To lepiej, to w teamfightie po prostu naciskaj wszystko, nie?
<laughs> Dobra, zmniejszę też. Dobra, uwaga! Moi kochani, dzisiaj mamy challenge. Dzisiaj próbujemy na komputerze, dobra, kupujemy to, co nam rekomenduje tutaj ten. Dzisiaj na komputerze, wartym niemało, spróbujemy wygrać mecz mając 40 FPS-ów. Jak to jest możliwe? Nie wiem.
Chłopie, easy, przecież ja tyle zawsze grałem. Ej, no, serio.
Tak?
Ale dobra, zmień wszystkie ustawienia na najniższe, bo tak poza tym tak czy siak prosi robią, serio. Prosi tak robią, żeby...
Znaczy może nie na bardzo niską, ale nie dają, ale full grafiki nie dają, w sensie na pewno nie dają full grafiki, ale na pewno też nie dają bardzo niskiej grafiki.
Nie no, zobacz, jak będzie fajnie, chłopie. Zobacz, no dobra. Nie no, mają tam takie coś, żeby nie było widać, że...
Czy komputer zaraz wybuchnie? O! PogChamp?
Po prostu ją wyrzucimy, nie?
Nie.
Nie, nie, okej.
Ej, nie grałem na takiej grafice w LoL'a chyba nigdy.
Chłopie, ja na takiej grafice ten, jak się na laptopie grało, nie?
<laughs> Co jest?
Uważaj, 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 co się dzieje.
Widzę właśnie, że dużo się dzieje, dużo się dzieje.
Dobra, lecimy, lecimy, czacior. Ktoś tam mówi, że na kompie za 3K ma więcej FPS-ów.
Co to jest za grafika? Idę zaraz, szybko idę zaraz po laptopa mojego. Na nim będzie lepiej, na moim MacBooczku.
Ej, ale stary, musisz powiedzieć, jak to się...
Q to jest taka macka, która uderza i ona ci daje też troszkę ci życia chyba uzupełnia, jak chyba walniesz bohatera, albo...
Q to jest taki shot. A wiadomo, że za niebicie tracisz życie, także trzeba bić bohaterów. BAM! Został zniszczony, proszę państwa.
Bam, buram, bam, bam!
Proszę państwa, jest akcja. Wymienia się dwóch przeciw... Ej, Illaoli to jest w ogóle dziewczyna, co ciekawe.
Tak, to jest była gangplanka chyba, albo mi się wydaje.
Ona wygląda... No to mieli nieźle. Jeżeli Gangplank lubił takie macki, ośmiornice, to na pewno Gangplankowi się to podobało.
Pięknie, pięknie, 20 FPS-ów. Byczku, jest dobrze, jest dobrze.
Oczekiwał od nas czegoś. Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Oczekiwał? Aj, nie zdążyłem, nie zdążyłem, ale jest git. Wymiana, wymiana szybka. Czyli co, mówicie, że co, że przechwytywanie gry, a nie ekranu, ale...
Tak, tylko to będzie wtedy... Ale dobra, to teraz już tego i tak nie zrobimy.
Teraz mamy challenge. Na dzisiejszym streamie jest tak. Zmieniamy się i mamy jeszcze challenge.
Co mamy kupić? Co mam kupić? Buty do rana?
Kup buty, kup buty.
Nie no, buty dla cieniasów są, chłopie.
Albo kup lekką szatę, lekka szata, lekka szata.
Lekka szata i buty, i buty.
Lekka szata i buty i jednego pota.
I do tego potka.
O, ale będziemy szybki bardziej. Ej, nigdy nie grałem na takich FPS-ach chyba. Albo na moim jakimś starym laptopie coś ten.
Zdupcamy? Czy ja jak kliknę W, to ucieknę?
R, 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 F niego, F niego, F niego, E, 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 R, K, R, K, R, K, R, K.
Kliknąłem, kliknąłem.
I skacz na chłopa. No i kurwa, widziałeś?
<laughs> Cieniasie! I co jest? Pewnie wiecie.
Dobra, skakuj na niego, normalnie, skacz na niego w chłopie.
No, skoczyłem sobie! O tako!
I on cię teraz zabije, ale trudno, takie życie.
Dobra, dobra.
<laughs> Pomogę. <laughs>
Tromba chciał sobie po prostu wejść, nie?
Tak.
Ej, ale ciśniemy lamusów, nie?
Pokaz slajdów. To może zwiększymy trochę grafikę, jak i tak mamy pokaz slajdów.
Git jest.
Żeby chociaż był ładniejszy pokaz slajdów.
Dobra, dobra, ale teraz jak ten, teraz jak się zatnie, to... Ej, to mi się
Ale on się akurat ściął się na czas tego, na czas naszego, wiesz.
Ej, w ogóle mi się wydaje, że w takim razie dzisiaj może po prostu jedna gierka będzie, nie? Ale chyba, a nie ma cooldownu?
A, trafił.
RK, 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 RK.
No, ale zginie, zabiję go, nie zabiję go, nie zabiję go!
Nie zginie, nie zginie, nie zginie, nie zginie!
Jakim cudem, jakim cudem?
Nie!
Dlaczego? Dzięki za suba, Stoszek, dzięki za suba. Ale mogę Merkę od razu odpalić, bo bym mu chociaż bombę walnął do jakichś dwóch, trzech masek.
No chłopie.
Już nas wyzywa Hecarim, już nas wyzywa! Widzisz, co pisze? Nie wie, że mamy kurde o 20 FPS-ów. Nie wie. Na W jeszcze jeden i walisz. Albo walisz od razu ulta i W. No już nie zdążyłeś, nie udało się.
Ej, ale kliknąłem wszystko. O nie, no nie, teraz zagrałem jak noob, teraz zagrałem jak noob.
Masakra.
Nie.
Nie no, ale szczerze, jakbyśmy mieli 150 FPS-ów, to byśmy mieli tutaj 5-0.
Czacior, czacior, proszę was, nie denerwujcie się. Nie? A może nie zdam. O nie. Mi się wydaje, że jesteśmy za słabi na to. Mi się wydaje, że trzeba tutaj flesza.
Dobra, ja totalnie nie wiem, co się dzieje na komputerze.
Dobrze, uciekaj, uciekaj, jesteś... Plantem, plantem! Plantem, plantem, plantem. Pam!
Pam, pira, pam, pum, pum. Uciekłem na 10 FPS-ach, a ty co osiągnąłeś w swoim życiu? Report elo X9 for inting. Nieprawda, 1-4. Zanim pójdzie.
Ej, a czy jak kliknę W, to ucieknę? Nie.
Mixer do dzisiaj gra do skucia.
Dobrze, dobrze, byku.
Haha.
4-2-0, pozdrawiamy.
4-0, pozdro.
Pozdro, pozdro.
Typowo. Oni robią barona.
Chłopie, tam dwóch padnie, przypał.
Oni robią barona, a ja...
Ty chłopie chyba musisz uciekać, co? Nie! Uciekł!
Sfleszował się dlaczego?
Jaki małpiszonek! Oj, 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 lulu, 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 lulu.
Nie wiem. Aj, nie, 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 nie udało się! Nie udało się! O, ale tam widziałeś, jaki dipsy.
Ej! LOL!
Kill! Drugi! Drugi! Woo! Co? Zesrani!
Boją się!
Two, yeah, two.
Ej, dobra, to co?
No co?
Przygotowywujemy się na lepszego streama, po prostu.
Przygotowujemy się do pierwszego streama, ale czy my się jutro przypadkiem nie będziemy widzieć tutaj? Tylko nie będziemy grali?
Właśnie! Właśnie, słuchajcie, już z tego miejsca chcielibyśmy was zaprosić na jutro na trening.
Jutro.
Stream treningowy.
Tak.
Ten pierwszy on był taki bardziej, on był taki, że ja trenowałem, coś tam rozmawialiśmy, była Kasia, był mini Majk, ale teraz robimy pełnoprawny trening, ja i Tromba, spotykamy się tutaj.
W każdym razie, widzimy się jutro. O 11.
I co? Dziękujemy wszystkim za obecność, przepraszamy z góry za kłopoty, przepraszamy również nasz team, który trochę przegrał przez nas, ale to nie wiedzieliśmy, że tak będzie, tak?
O 11. Tak, przepraszamy.
Nie mieliśmy żadnego pojęcia.
Mieliśmy grać 2 godzinki i miało być fajnie, ale niestety coś się stało z naszym komputerem i musimy to rozwikłać. Ten problem.
Dobra. Kto to mówił, wujaszek czy?
Kubki i wszystko. Kasia! Kasia!
Kasia!
Ja jestem goła!
Kasia! Nieprawda, masz spodenki.
Jestem goła!
Kasia wbija milion followersów na Instagramie. Dzisiaj.
Muszę iść do domu, <laughs> jestem
Czacior.
Więc co musisz zrobić ty?
goła!
Jeden z drugim, trzeci z czwartym.
Macie jeszcze raz jej zafollowować?
I pogratulować.
Tak.
Dzięki.
Pogratulować.
Dzięki.
Czy nie?
Napisać miłego DM-a.
Dzięki, ale
Napisać, oznaczać na relacjach.
bardzo chętnie bym tu z wami posiedziała, ale zdałam przerwę w CSGO i mam tylko 30 sekund.
My już też lecimy.
O!
My już też lecimy.
Kasia wpada na streama, szybko 1500 osób przyszło. Teraz już szybko pójdzie, jak tylko minęła tą ścianę. Wszyscy już, dobra, 1500 osób poszło.
No.
Zostali tylko nasi trufani, czyli pewnie jakieś...
A skąd wiesz, gdzie ty to widzisz? A, czy tak domyślasz się?
Nie, to takie wiesz, to są takie szybkie kalkulacje na żywo po prostu.
Aha.
I tyle.
Dobra, czacior, całuski i uwaga, kończymy streama.
Trzymajcie się. Widzimy się jutro.
Boże, jak ten czat mnie zdenerwował, ale oni nudni. A, żartowałem jeszcze ten. Dobra, już kończę.
Dobrze, skończ, już mi się nie chce siedzieć, no.
3, 4.
Skończ, skończ.
Boże, ale oni są słabi. A, dobra, nie, już kiedyś to by mi lepiej wychodziło. Dobra, no na razie.
Buch, ona posuwa figury szachowe, a to mój ruch. Kręci się jak pomysł, przylatuje mi to sus. Leci dym, leci ruch, dynamit wybucha buch. Zabijam tych ludzi, odcinam im ręce, nie pytam się teraz, bo robię coś więcej, nie.